Kraj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj.
Wspaniale!
Perfetto, perfetto.
W międzynarodowym zespole włosko-argentyńsko-polskim. I znają słowa, śpiewali.
Oleśnica jest fantastyczna.
Bardzo fajnie. Udany koncert. Tak, jest dobrze, jest dobrze. Nie? Tak.
Bardzo ładnie, dziękujemy.
Aha, jak się bawimy, no to za fajnie. Co tam jeszcze? No, tak, jest bardzo fajnie.
Jest fajnie, Uwielbiamy Enej.
No i żeby w, w, w przyszłym roku też był Enej.
Tak.
Tak, no. I to wszystko.
Do widzenia.
Jak można mi tutaj mówić, że tu jest źle? Tu jest naprawdę fantastycznie. Tylko się bawić, przyjść i zobaczyć to, co tu się dzieje.
Super, tylko trochę leje, ale to nie zepsuje zabawy.
Świetnie, imprezka dobra, aby tak dalej.
Tylko żeby deszcz przestał padać.
No pogoda trochę nam nie dopisuje, ale jest wszystko okej.
Koleżanka chciała powiedzieć, że było fajnie, ale pogoda nie dopisała, że było strasznie padało.
Świetnie. Dlaczego? Bo jest fajnie i jest mokro.
A bardzo zarąbiście.
A dlaczego?
Bo był Enej. I to wystarczy. Jest piękna pogoda, cieszymy się bardzo. Będziemy w telewizji. Pozdrawiam mamę i tatę.
Świetnie, dziękujemy. Ładnie zorganizowane Dni Oleśnicy, dobrany repertuar, świetne zespoły. Pogoda tylko nie dopisała, ale ogólnie okej.
Witajcie moi drodzy w tym jakże pięknym dniu. Zespół Hoo Doo Band. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich mieszkańców tego pięknego miasta, miasta wież i róż. A my zapraszamy na nasze dźwięki energetyczne. Andrzeju.
Tak, zapraszamy wszystkich mieszkańców Oleśnicy. Za chwilę się zacznie, zaczniemy grać. Również zapraszamy wszystkich czytelników portalu moja oleśnica kropka p l do tego, żeby słuchali dobrej muzyki i śledzili Hoo Doo Band w Oleśnicy.
Dziękujemy, zapraszamy.
Witam serdecznie, nazywam się Paweł Kukiz i bardzo serdecznie pozdrawiam mieszkańców Oleśnicy, miasta oddalonego od mojej miejscowości o niecałe sześćdziesiąt kilometrów.
Cześć, tu Lolek.
I Mynio zespołu Enej.
Po wczorajszych super premierach w Opolu dzisiejszy koncert w Oleśnicy naprawdę jest dla nas czymś znakomitym, tym bardziej, że publiczność dopisała i mam nadzieję, że są ludzie, którzy wysyłali nas es em esy. Dlatego serdeczne pozdrowienia dla wszystkich mieszkańców Oleśnicy i...
I moje... moja oleśnica kropka p l. Dzięki za pozdrowienie.
Uśmiechu dużo, Pa.
Cześć.
Cześć.
Dobry dzień, dobry dzień, to twoje radio hello. Dobry dzień, dobry dzień, to twoje radio hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień, to twoje radio hello, hello. Dobry dzień, dobry.